Siema, siema, siema. Z tej strony Oskar, czyli KierOx, wasz ulubiony youtuber. Wracamy sobie do pięknej gierki, jakim jest Hero Zero. Aktualnie level trzysta osiemdziesiąty, top dziewięć poziom. Tutaj mamy trochę straty do grubego and chudego, ale myślę, że nadrobimy. Jakiś tam speed był przez okres miesiąca, to ludzie trochę jakby zmniejszyli grę na tym serwerze, ale już powracają. Tutaj Pisco Nowek na top dwanaście. Z ekip, nasza ekipka ma cztery enki, niedługo będzie pięć trenów, więc serdecznie do niej zapraszamy. Przyjmujemy od każdego levela, więc możecie napisać i was z chęcią dodam. The Last Dance, czyli również nasza ekipka jest tu jeden tren. Będzie robione dokładnie o w tej gildii pięć trenów. Hot Boys pięć trenów. Madhouse, no niestety mają cztery, <laughs> cztery treny, ale to się zmieni, będzie zero. E, tutaj liderem jest Pan Suchy. No niestety Pisko się spłakał, sprzedaje się, bo go walnęliśmy, więc Smurfik liderem. Pozdrowienia serdeczne dla Areczka i Macieja. Ogólnie pozdrawiam moją całą ekipkę od Danielo do... Czy ja dojadę do końca, bo trzydzieści osób to jest tak dużo. Do Gucci Girl. E, statystyki prezentują się mega zajebiście. Jeszcze możemy sprawdzić, jacy jesteśmy w rankingu pod zadania nadzwyczajne. Zadania nadzwyczajne też top dziewięć, ale tutaj myślę, że możemy powiedzieć trochę. E, wygrywamy, no właściwie dwa zadanka, jesteśmy na top siedem. Ogólnie myślę na Daily Hero, coś takiego jak Krowczak robił. Jego też pozdrawiamy. <laughs> Czasem był odklejony, ale mega spoko ziomek był. No i myślę, że zrobimy sobie trzydzieści odcinków przez miesiąc w oczekiwaniu na P L trzydzieści jeden, na którym oczywiście też powalczymy o topkę. I chciałbym wam podziękować za oglądanie tego filmu i zaprosić na jutrzejszy film. I dziękuję za pamięć o mnie. Zostawiajcie łapki w górę i komentarze. I jak ktoś by chciał, żeby go ocenić, to z chęcią ocenię.